Wali mnie to, że Polacy muszą wyjeżdżać za granicę.
Ja pracuję u Palikota, ale teraz jak go wsadzą za te zeznania finansowe, to nie będę miał skąd brać pieniędzy.
Przytyłam, ale co będzie dalej?
Chusteczki są coraz droższe.
Usługi fryzjerskie ciągle drożeją, farba do włosów też.
Coraz trudniej jest żyć takim jak ja pajacom.
Wolę już nic nie robić, tylko wziąć od Palikota za podpisy na liście.
Listy Palikota już się tworzą.
Palikot obiecuje po 25 zł.
Władza płaci co najwyżej po 12,50.
A za udział w paradach Palikot dawał nawet po 28 zł.
Dorżnijmy watachy, wypatroszmy ich.
Palikot, który nie ściemnia.
Nie czerpie kasy z polityki.
Tylko z lewych interesów i kręcenia lodów.
I da na chustki.
Kocham Palikota.
Zróbmy coś dla kraju, zróbmy sobie z nim dzieci.
Teraz twój ruch.
A na koniec się wypatroszy.
Nareszcie!
Nareszcie!
Nareszcie! Nareszcie!
Ten nie zna życia, kto nie służył w marynarce.
W związku z problemami za głos płacę tylko złotówkę.